Za wami staną. Już tak łatwo nie można nas przepędzić tupnięciem nogi i grożeniem.
Protest przeciwko szczepionkom pod Ministerstwem Zdrowia.
Już policjanci polscy też mają dzieci.
Widzimy tutaj, wspominani są ci, którzy padli ofiarą szczepień.
Idą ci ludzie. Dzisiaj w tę sobotę wyszli z domu zamanifestować.
Okazuje się, że jest bardzo liczna grupa w Polsce, która domaga się
I zobaczcie, jak to się mówi, Pan Bóg jest po naszej stronie.
zablokowania tego przymusu szczepień.
Darek, pokaż to błękitne niebo.
No i jest duży problem, ponieważ wiele autorytetów medycznych jest za szczepieniami.
Niebo jest dzisiaj błękitne bez jednego chemitralsa, bo to sprzyja nam.
No i tak, przyznam się, że jako lekarz mam mieszane uczucia i mieszane odczucia. Mianowicie padłem ofiarą przestępczej działalności ubeckiego Zarządu Służby Zdrowia i jeżeli mam tą świadomość, że taki sam, ten sam być może nawet ubecki Zarząd Służby Zdrowia dysponuje polskimi szczepionkami, to jestem pełen obaw, nie ufam im.
Jeszcze raz przypomnę, ja też byłem szczepiony, moi rodzice też byli szczepione, ale były szczepione polskimi szczepionkami wytwarzanymi w polskich wytwórniach. Polscy naukowcy, polscy lekarze szczepili nasze polskie dzieci. Potem weszły koncerny.
Myślę, że tutaj musi się dużo zmienić. Wiem, że kiedy moją sprawę kontrolowali kontrolerzy Narodowego Funduszu Zdrowia w Szpitalu Wolskim, zachowali się w sposób urągający podstawowej uczciwości, prawu.
Tom Cruise, amerykański aktor, stał się wrogiem państwa, kiedy powiedział, że koncerny amerykańskie za państwowe pieniądze, czyli za pieniądze podatników, mordują amerykańskie dzieci.
Sąd ich krył, sędzia Birski z Sądu Rejonowego dla Warszawy Wola stał za tym.
Wywołują choroby, których nie ma.
No, tutaj jest cała pula nazwisk.
On się obronił, bo to wielka gwiazda, ale ilu ludzi poległo w tym marszu prawdy.
W tej chwili jestem na etapie pisania kasacji, wniosku kasacyjnego do Sądu Najwyższego w sprawie cywilnej z nieuczciwie zarządzanym Szpitalem Wolskim.
Powiem tak, na Ukrainie ludzie, wiecie jak się bronią? Do fartucha dają kasę, w dokumentach jest napisane zaszczepione, a dziecko niezaszczepione.
Cała sprawa, która jest pokrewna i połączona ze sprawą szczepionek, myślę, że jest rozwojowa.
Ja wiem, to jest wredne. To ma krótkie nogi, ale dzieci są zdrowe.
Myślę, że trzeba tutaj pacjentom polskim
I ja już znam w Polsce ludzi, którzy tak zrobili.
jakoś nagłośnić całą sprawę.
Znam.
Zobaczcie Państwo, że to jest cały ruch społeczny.
Bo to się nazywa samoobrona społeczna.
Ludzie, którzy idą w tym marszu, podnoszą kwestię szczepionek.
Samoobrona społeczna. Samoobrona społeczna.
Coś trzeba z tym zrobić.
Bo nie ma przekazania niemocy.
Dla Telewizji Narodowej Eugeniusz Sendecki.
Jeszcze raz powiem.